Słuchajcie, właśnie przygotowałem sobie ultralighta mojego, wiecie, ultralighta i wybieram się na okonie. Słuchajcie, powiem wam trochę o swoim zestawie. Eee, no podstawa to plecionka, u mnie to jest zero piętnaście. E, plecionka. E, do tego y, zamontowałem taki przypon wolframowy jakieś czterdzieści centymetrów, e, bo nastawiam się na bardzo duże okonie, a do tego no taka przynęta, myślę, że y, na dużego okonia będzie się nadawała. E, no i na te zimowe okonie styczniowe myślę będzie to bardzo dobry zestaw. Także taki kijaszek, kołowrotek, e, dwa, trzy tysiączki, słuchajcie, trzy tysiące. E, no i super ultra light, wiecie. Także wybiorę się na okonia styczniowego. Mam nadzieję, że będę mógł pochwalić się, słuchajcie, takimi garbusami. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Wrzos Fishing T V. Dzisiaj sobota, trzecia sobota stycznia. No jak widzicie, przeglądam sobie Facebooka. Naprawdę momentami mega jestem podjarany. Słuchajcie, jak już wrzucacie fajne fotki z fajnymi rybami już złowionymi w tym nowym sezonie. I powiem wam naprawdę, aż po prostu naprawdę taką, taką chęć mam, żeby już wziąć wędkę i po prostu jechać nad wodę. Już za kilka dni opłacam kartę wędkarską, także myślę, że już będę mógł na jakiś pierwszy swój rekonesans tutaj gdzieś tam na domowe wody wyruszyć w pogoni za może jakimiś fajnymi garbusami, pasiakami, ewentualnie za jakimś kleniem, jaziem. No zobaczymy. Naprawdę już nie mogę się doczekać. Ostatnie dni naprawdę było bardzo pięknie, fajna pogoda zimowa. <laughs> Także no, naprawdę za oknem, słuchajcie, no nic z nieba nie leci, no niebo jest co prawda zachmurzone, ale po prostu no idealna pogoda, by wziąć wędkę i wyruszyć nad wodę i na pewno wielu z was to już uczyniło. Także Naprawdę fajne, fajne ryby pokazujecie. Ten dzisiejszy odcinek tak postanowiłem zrobić tak z potrzeby chwili. Chciałem im pewien temat poruszyć, ale zanim przejdę do rzeczy, to chciałem Wam przypomnieć o konkursie, który, o którym już Wam wspominałem w poprzednim filmie. Tam link się wyświetli. W poprzednim filmie, który mówiłem o moich planach na ten sezon i o tym, co się będzie działo na moim kanale. Dlatego chcę Wam jeszcze raz przypomnieć, że przygotowałem konkurs na pierwsze, pierwszy tysiączek, tysiąc subskrypcji. Także jak widzicie, no małymi krokami zbliżam się do tego tysiąca. No i chciałem Wam dzisiaj już taką małą zajaweczkę pokazać tego, co dla Was już przygotowałem. A mianowicie, tak jak Wam powiedziałem, konkurs odpalę w momencie, kiedy na liczniku wyskoczy ten pierwszy tysiąc subskrypcji. Także kiedy ten konkurs ruszy, zależy to tylko i wyłącznie od Was, widzów. Także zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania moich filmów, udostępniania, tak aby po prostu ten kanał docierał do jak największej widowni. No i myślę, że już wkrótce konkurs będę mógł, słuchajcie, odpalić na moim kanale, także wszystkie zasady tego konkursu i oczywiście o nagrodach pogadamy sobie właśnie w filmie konkursowym. A tyle Wam dzisiaj uchylę rąbka. Oto dotarła do mnie nagroda główna na ten właśnie, przeznaczona na ten konkurs. Tak, żeby Was zachęcić do tego, no to dzisiaj Wam tylko tyle pokażę. A co tam jest w środku, no i o większych szczegółach związanych z tą nagrodą pogadamy sobie w filmie konkursowym. Także jeszcze raz subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie i wkrótce ruszymy z konkursem. No to słuchajcie, to tyle tego wstępu. Tak jak Wam powiedziałem, ten film to jest taka potrzeba chwili, ponieważ mówię, przeglądam Facebooka i naprawdę lubię sobie popodziwiać te piękne ryby, które prezentujecie, złowione już w tym sezonie, te piękne okonie trzydzieści plus, no piękne garbusy już łowicie. Powiem Wam, że już Wam w tym momencie zazdroszczę. Piękne klenie, piękne Piękne płocie, te zimowe ryby naprawdę, słuchajcie, robią na mnie ogromne wrażenie, a co mało tego, naprawdę tak mnie pobudzają do tego, żeby wziąć już wędkę i, i pójść na ryby, i mam nadzieję, że już za kilka dni, kiedy opłacę swoją kartę wędkarską, będę mógł wziąć wędkę i już taki zrobić rekonesans. No ale mm, wśród tych pięknych, słuchajcie, zdjęć yy, z pięknymi rybami, yy, niestety również trafiają się takie perełki, w cudzysłowie oczywiście, gdzie po prostu yy, no, wrzuca ktoś pięknego szczupaka. Słuchajcie, moja sześćdziesiątka w tym sezonie, moje nowe P B w tym sezonie, piękny, słuchajcie, tłusty, gruby szczupak. Okej, czasem są to zdjęcia prezentowane z wód zagranicznych, tak, czyli gdzieś tam Anglia, Irlandia, tam są inne przepisy, okej, nie, tego, tego tutaj nie dotykam, ale słuchajcie, no wrzucacie zdjęcia z naszych tutaj polskich wód właśnie z takimi e, pięknymi rybami, których tak naprawdę już od początku tego sezonu łowić no nie wolno, tak? Regulamin wyraźnie mówi, że ryby te jak szczupak, sandacz objęte są okresem ochronnym. Szczupak do końca maja, do końca kwietnia. Są wody, gdzie jest objęty również do końca maja, ale możemy od maja zacząć łowić szczupaki, a sandacze od pierwszego czerwca. Także do, w tym okresie od początku roku tych ryb łowić y, tak naprawdę nie powinniśmy. No i słuchajcie, no co mnie no, uderzyło, widząc niektóre właśnie fotografie tych pięknych szczupaków, y, czy też sandaczy, no to zestawy, na które je łowicie, naprawdę to są y, takie ultralighty y, zbliżone, słuchajcie, do tego, co wam zaprezentowałem na początku filmu i robię to teraz. Czyli słuchajcie, no gumy okoniowe, bo często piszą, no dzisiaj wybrałem się na okonie i taki oto piękny przyłów, ale przy pysku szczupaka wisi, słuchajcie, tej wielkości guma, nie wiem, osiem centymetrów minimum. No i słuchajcie, jakiś wolfram umieszczony, no i pleciona, no i oczywiście, słuchajcie, na mój piękny okoniowy zestaw złapałem moją pierwszą życiówkę w tym sezonie. No, Słuchajcie, no nie, nie, nie bądźmy śmieszni. Ja uważam, że jest to naprawdę takie celowe działanie, bo powiem wam, jak, jak ja to widzę, jak ja to robię. Słuchajcie, z początkiem sezonu, kiedy wybierałem się na te pierwsze zimowe ryby, zawsze wybierałem najlżejszą wędkę, yy, najbardziej delikatną wędkę z moich, z mojego arsenału. Yy, uzbrajałem, uzbrajam, bo tak robię cały czas, uzbrajam naprawdę w, w cienką żyłkę, nie wiem, zero szesnaście, no zero dwadzieścia też uzbrajałem, ponieważ na rzekę idąc muszę się liczyć naprawdę z, z licznymi zaczepami, więc troszeczkę tu mocniejszą. I tak naprawdę nie uzbrajałem tej żyłki w żadne przypony yy, i nigdy nie nastawiałem się, że złowię szczupaka. I powiem wam, łowiąc na paproszki tak zwane, czyli na bardzo małe przynęty, no maksymalnie do pięciu centymetrów, ale to jest maks. Większość tych paproszków, z którymi obławiam w tym okresie, to jest na poziomie dwóch i pół do trzech centymetrów. Także takimi przynętami próbuję złowić tego zimowego okonia, bo jeżeli biorę spinning, to głównie nastawiam się na okonie, no i ewentualnie na klenia, jazia. To są moje główne cele na początku roku. No i zdarza, słuchajcie, zdarzało mi się, że uwiesił mi się jakiś zębaty szczupaczek, ale to zazwyczaj były pistolety, no maksymalnie, nie wiem, czterdzieści centymetrów. Szczupaki bardzo delikatnie zapięte za wargę, ewentualnie gdzieś w te tak zwane kleszcze. I nigdy mi nie, powiem wam, nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby mi szczupak obciął tą małą przynętę, tak? Nie uzbrajaną w żadne wolframy, stalki, tylko po prostu bardzo delikatnie przynęta chwycona, ryba odpięta i wypuszczona niemalże natychmiast do wody, także mm, rybie na pewno krzywda się nie działa, ale słuchajcie, no, uzbrajamy wędzisko typowo pod dużego drapieżnika, no to nie, no, no nie oszukujmy się, tu jest działanie, ja uważam, jakieś, nie wiem, z premedytacją na łowienie tych ryb w tym okresie, kiedy przygotowują się do tarła, zakłócanie ich jakiegoś rytmu, nie wiem, no warto byłoby się nad tym zastanowić, pomyśleć i też, słuchajcie, ja myślę, że też nie powinniśmy się za mocno ekscytować yy, no, takimi rybami złowionymi właśnie w tym okresie, gdzie naprawdę pod tymi zdjęciami, słuchaj, piękny okaz, piękna ryba, bo mimo to Wydaje mi się, że to działa wręcz zachęcająco do tego, aby jeszcze, słuchajcie, gdzieś tam iść i próbować pobić kolejny rekordzik. Naprawdę w tym okresie, myślę, nie warto. Powiem Wam więcej, że yy, rozmawiałem też z wędkarzami, yy, kiedy mówiłem, że słuchajcie, wybieram się na ryby, nie wiem, to był luty, może marzec, jadę na ryby, na białoryb nawet. Powiem Wam, że byli wręcz zniesmaczeni, bo oni zaczynali sezon później, bo chcą po prostu wszystkim rybom, które w tym okresie y, przygotowują się do tarła, dać spokój. No każdy może mieć tutaj oczywiście swoje zdanie, ale po prostu o gatunki, które w tym okresie są chronione, naprawdę szczególnie dbajmy, bo żadne w tym momencie catch and release nie będzie działało, jeżeli nie będziemy, słuchajcie, w tych prostych rzeczach, jak przestrzeganie regulaminu, nie będzie żadna idea, żadne zasady, jakie sobie będziemy przyjmować, one nie będą działać. To tyle w tym temacie. Tak jak mówię, taka potrzeba chwili. Chciałem ten temat poruszyć. Wszystkim tym, słuchajcie, którzy już mają na swoim koncie piękne ryby, piękne okonie, piękne płocie, leszcze, naprawdę klenie, jazie, to gratuluję z całego serca. No a do tych, którzy gdzieś tam biorą wędki, polują na szczupaki, na sandacze, no to apeluję, aby się po prostu zastanowili, czy naprawdę warto. No to dobra, to dzięki za to, że yy, zechcieliście obejrzeć ten odcinek, że jesteście ze mną, za każdą nową subskrypcję, za każdą łapkę pod tym filmem i pod innymi filmami. Naprawdę ogromne dzięki z całego serducha. No i przypominam, że nagroda czeka, nagroda czeka. Nie chciałbym, aby naprawdę mocno się zakurzyła, dlatego subskrybujcie, lajkujcie mój kanał, udostępniajcie i odpalamy konkurs. No i Was oczywiście zapraszam do kolejnego odcinka, który mam nadzieję, że już wkrótce pojawi się na moim kanale. Zachęcam Was również oczywiście do komentowania tego odcinka. No i słuchajcie, co Wy o tym myślicie, jakie jest Wasze tutaj nastawienie do tego tematu, bo zapewne też wielu z Was widzi to, co się dzieje. Także pozostawcie komentarz. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
You're blocking the exit with your life.